Halo? Dzień dobry. Przepraszam bardzo, czy to są nadruki na balonach?
To znaczy robimy nadruki na balonach.
Robicie Państwo. Proszę Pani, Aneta Palanciak z tej strony. Ja mam następujące pytanie. Ile by kosztował y, taki nadruk, napis na jednym balonie, żeby tym moim było napisane te wspaniałe dwa bufory, a na drugim wyglądają jak lis z nory? Halo?
To znaczy gdzieś tak po pięćdziesiąt groszy. W zależności ile, ile sztuk pan, pani potrzebuje.
Po pięćdziesiąt groszy. No jak to ile sztuk?
No tysiąc sztuk, minimum sztuk, tysiąc.
No nie, no jak tysiąc, jak ja mam dwa, prawda?
Co dwa? Dwa tysiące pani chce?
Nie, nie, dwa balony mam, no. Y, biust C, to dosyć duże są.
Jakie?
Biust mam C, prawda? Więc do, dosyć duże, no, <laughs> no dwa.
Słucham?
Halo?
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 Tak, słucham.
O, dzień dobry, no nareszcie ktoś konkretny, bo widzę, że mężczyzna się włączył. Proszę pana, Aneta Palanciak z tej strony. Proszę pana, bo ja się dowiedziałam już, że państwo wykonujecie y, nadruki na balonach, prawda?
Tak.
No więc właśnie. Ja chciałabym zrobić taki nadruk, najlepiej gotykiem, żeby to było wypisane. Państwo możecie gotykiem?
Możemy.
Yy, napis tak, na jednym balonie, żeby było napisane te wspaniałe dwa bufory, a na drugim balonie, żeby było wyglądają jak lis z nory. Tylko kwestia jest taka, czy Państwo dacie to zrobić w ten sposób, żebym ja to, że tak powiem, miała tak pod biustem. W momencie, kiedy na przykład na plażę wyjdę, prawda, żeby ten napis nie wystawał, bo yy, ja chcę dla Bogdana tylko, żeby ten napis był.
Tak. No ale musimy mieć, musimy mieć e, wzór na dyskietce jakiejś czy coś. Albo zdjęcie.
Co, co, co? Zdjęcie? Ale zdjęcie czego?
Zdjęcie, tak, zdjęcie balonów.
Znaczy mam wykonać zdjęcie stanika przed tym, tak? Czyli mam go zdjąć.
Nie, nie, balonów. Zdjęcie.
Aha, chodzi panu o, o samo, same balony. Czy ja mogłabym to zrobić tak, bo ja tutaj mam akurat ksero w pracy, że ja bym otworzyła to ksero, położę się tak na nim i skseruję po prostu.
Tak, tak, bo my musimy to później zeskanować i żeby to proporcjonalnie rozmieścić na balonach.